Cześć, dzisiaj mam dla Was book haul. Wreszcie go nagrywam, bo książki mi przyszły już w zeszłym tygodniu w czwartek. Nagrywam to dzisiaj, bo tak wyszło. Mam przed sobą 13 książek, więc wydaje mi się, że tyle samo było ostatnio. Na ten moment mam już przeczytane 3 z nich, a czwartą prawdopodobnie dzisiaj skończę, bo jestem w połowie i ona jest dosyć krótka. Także to są kolejne książki, które będę musiała dołożyć do kolejnego filmiku, gdzie będę trochę więcej o nich opowiadać, ponieważ dzisiaj chciałabym Wam tylko te książki pokazać i tak tylko pokrótce opowiedzieć, o czym one są. Także myślę, że nie będę już przedłużać i po prostu zacznę je pokazywać. Także zaczniemy bardzo klasycznie od Kinga. Tutaj mam Później i ona już jest przeze mnie przeczytana, jak widzicie znaczniki też mam. W ogóle jako pierwszą ją przeczytałam z tego zamówienia. Tutaj mamy historię młodego chłopaka Jamie'ego, który jest obdarzony pewnym darem. Właściwie tutaj w opisie jest napisane, że to jest dar, który jest przekleństwem, ponieważ ten chłopiec może komunikować się ze zmarłymi, widzi ich, może z nimi porozmawiać, dopóki oni nie odejdą gdzieś dalej. W większości przypadków ten dar, mimo że wiecie, przerażający jak dla młodego chłopca, dojrzewającego, okazuje się pomocny. Jednak jest pewna sytuacja, gdzie ten dar okazuje się właśnie tym przekleństwem, które mamy opisane w opisie. No i ta historia właśnie jego się rozwija. Tutaj jest właśnie opowieść też, jak jego matka na to reaguje, jak ona w pewien sposób też może wykorzystać ten jego dar. Także właśnie wszystko kręci się wokół tego chłopca i tej jego umiejętności, więc myślę, że to jest bardzo ciekawe. Dalej mam kolejną tradycję u mnie, czyli Läckberg i Pogromca Lwów. To jest chyba 9. tom całej tej sagi. I tutaj mamy historię, która zaczyna się od wypadku, w którym ginie nastolatka i później okazuje się, że ta dziewczyna była poddawana torturom i ta historia będzie badana właśnie przez detektywa, który jest w każdej tej części, czyli Patryka. I też, co zauważyłam, to jest takie typowe u tej autorki, że żona Patryka, Erika, jest pisarką i tutaj w opisie też już jest właściwie napomknięte, że ona będzie badać pewną sprawę, więc podejrzewam, że ona też się zamiesza w to śledztwo, tak jak właściwie zazwyczaj w tych książkach, w tych historiach, ale nie żebym narzekała, bo mi się właściwie ten wątek właśnie z Eriką bardzo podoba w jej książkach, w książkach Kamili. Dalej mam krótką książkę, to jest właśnie ta, którą czytam i jestem dokładnie w połowie. To jest Terapia i mogę jedynie na ten moment powiedzieć, takie moje odczucie, że jestem bardzo zaintrygowana tą historią. Ogólnie mamy tutaj historię psychiatry, który miał 12-letnią córkę cierpiącą na pewną tajemniczą chorobę. No i pewnego dnia ona wchodzi do gabinetu lekarza i już z niego nie wychodzi. Wtedy ten psychiatra się załamuje i po jakimś czasie jedzie po prostu na wyspę, żeby odpocząć, żeby zebrać myśli. No i tam pojawia się pewna kobieta Anna, która troszkę namiesza i prawdopodobnie będzie osobą, która doprowadzi go do prawdy związaną właśnie z jego córką Josie, Josephine, do tego, dlaczego ona właściwie zaginęła. I naprawdę na razie <laughs> mogę powiedzieć, że właśnie poza tym, że jestem zaintrygowana bardzo tą historią, to bardzo mnie wciąga, bo właściwie ja ją wczoraj dopiero zaczęłam i no już jestem w połowie, także dzisiaj ją na pewno skończę. Lecąc dalej, mam tutaj książkę również krótką i również już ją przeczytałam. Operator 112. Ona generalnie też mi się wyświetliła, tak jak w poprzednim haulu też była taka jedna książka, która mi się wyświetliła bardzo tanio. Ona chyba była w takiej samej cenie, jakoś niecałe 6 zł. Natomiast tutaj poza ceną zaintrygował mnie sam tytuł, czyli właśnie jak wygląda praca operatora 112 i tutaj mamy właśnie historię autora, który no, wszystko przedstawia tak od, wiecie, od środka powiedzmy tą pracę. Ogólnie też wyczytałam, że on był w tym programie na YouTubie 7 metrów pod ziemią, więc jak wpiszecie sobie operator 112 7 metrów pod ziemią, to powinno Wam wyskoczyć. Generalnie mamy tutaj przedstawione takie realia tej pracy i właśnie wiecie, że zazwyczaj te osoby no, są tylko odpowiedzialne za przyjmowanie zgłoszeń, a tak naprawdę wylewają się na nich same pretensje od ludzi zgłaszających, więc to jest tak bardzo ciekawie pokazane, jak tak naprawdę ta praca wygląda. I też bardzo szybko mi się ją przeczytało. Nie będę na razie też mówić swoich takich odczuć, ale mogę powiedzieć, że uważam, że naprawdę daje taki inny trochę pogląd, inne światło na to, jak wygląda praca tych ludzi. Dobrze, dalej książka, której właściwie z jednej strony nie planowałam kupować. Bardzo mi się podobała, jak wygląda cała seria, bo jest to seria książek właśnie na półkach innych osób, ale nie byłam przekonana, natomiast po ostatniej książce, którą przeczytałam właśnie od tej autorki, przekonałam się. Jeszcze będę właśnie w następnym filmiku, mam nadzieję, że uda mi się to nagrać w poniedziałek jakoś, będę o tym mówić, właśnie o tej książce, ale to jest Złodziej Dusz, czyli heksalogia o Dorze Wilk od Anety Jadowskiej. Naprawdę poprzednią książkę, jaką przeczytałam, to właśnie Cud Miód Malina i planowałam najpierw kupić drugą część właśnie tej kroniki rodziny Koźlaków, ale stwierdziłam, że wezmę tą. Tą widziałam właśnie przez to, że cała ta seria później tak ładnie wygląda kolorami poukładana na półkach i to mnie też zachęciło, ale opis tak samo, więc mamy tutaj historię generalnie Policjantki, która żyje między dwoma równoległymi światami. Tak dokładnie mamy tutaj napisane, że nieoficjalnie wiedźma, która dzieli swój czas między toruński komisariat a Thorn, alternatywne miasto, gdzie mieszkają magiczni. No i tutaj ona ma znaleźć, nasza bohaterka, sprawcę, który jest odpowiedzialny za to, że giną w tym alternatywnym miasteczku istoty nadprzyrodzone, także ja jestem bardzo zaciekawiona tym. Dalej książka, którą planowałam już naprawdę bardzo dawno temu kupić, jest to Czerwień Rubinu, to jest pierwszy tom z tej serii. Generalnie będziemy mieć tu połączenie życia zwykłej nastolatki Gwen z właśnie jej, powiedzmy, odmienną mocą, taką trochę nadprzyrodzoną, czyli właśnie przemieszczaniem się w czasie, którą umiejętność, czy tam ten dar miała dostać jej kuzynka, Charlotta. I właśnie będzie tam też chłopak, więc trochę takich nastoletnich perypetii, że tak to nazwę, ale też w połączeniu właśnie z tym przenoszeniem się w czasie, więc też jestem bardzo ciekawa. Myślę, że też będzie mi się ją luźno dosyć czytało, mam nadzieję. Dalej książka, którą również mam już ze sobą, Lepiej niż w filmach. Tą książkę bardzo często widziałam u innych osób na TikToku i nie tylko. Tutaj mamy historię o Liz, czyli nastolatce, która jest w ostatniej klasie liceum i generalnie ma sąsiada, którego niezbyt lubi, zna od dzieciństwa i nagle do jej życia, czy tam w jej życiu pojawia się chłopak, który podobał jej się, jak była dzieckiem. No i generalnie nagle zaprzyjaźnia się z tym swoim sąsiadem, którego tak nie znosi i który ma jej pomóc w zdobyciu tego chłopaka, który jej się kiedyś podobał. No i właśnie w trakcie, kiedy ona ma misję z tym swoim sąsiadem, żeby zdobyć tego innego chłopaka, uświadamia sobie, że ten sąsiad nie jest aż taki zły. Więc tutaj też takie bardzo luźna książka ogólnie i też mogę powiedzieć od razu, że mega szybko mi się ją czytało i właściwie dobrze się bawiłam, o dziwo. Dalej mam Tusz, Pięknie się mieni. To jest tak samo jak właśnie z tym Czerwień Rubinu. Ja tą książkę miałam w planach bardzo dawno przeczytać, ale też mi jakoś tak nie było po drodze. Tutaj właściwie za wiele nie powiem, opis też niezbyt dużo mówi, szczerze mówiąc, i ja też się jakoś nie zagłębiałam, szczególnie żeby szukać po internecie, o czym to dokładnie jest. Wiem, że tutaj mamy główną bohaterkę, której zmarł ojciec i ona będzie, znaczy ona uważa, że ten ojciec powinien zostać zapamiętany, będzie coś właśnie z tatuażami, ale nie do końca właśnie mogę Wam powiedzieć coś więcej, bo tak jak mówię, nie szukałam żadnych dodatkowych informacji poza tym, co tutaj jest w opisie, który moim zdaniem nie za wiele mówi, ale jestem i tak bardzo ciekawa tej historii. Dalej mam książkę, której właściwie nie planowałam do końca kupić, ale wpadła mi w oko i stwierdziłam, że wezmę. To jest Pół Króla i to jest pierwsza część cyklu Morza Drzazg, więc jakby już mamy odniesienie, że prawdopodobnie to morze będzie dosyć istotną częścią właśnie tej historii całej. Mamy tutaj księcia, który będzie chciał odzyskać tron. Właściwie też wydaje mi się, że tak jak w przypadku poprzedniej książki, czyli tego tuszu, nie mamy zbytnio jakby dużo informacji w opisie, ja też nie szukałam, ale z tego, co właśnie tutaj jest napisane, to ten książę, który będzie chciał odzyskać właśnie tron, będzie miał jakieś, wiecie, po drodze zawiłości, nie będzie to takie proste i właśnie będziemy mieli opis tego, jak on będzie chciał ten tron przejąć, więc myślę, że nie mówi to za wiele, tak mi się przynajmniej wydaje, ale i tak, tak jak przy poprzedniej książce, jestem ciekawa, ja zawsze jestem ciekawa, co będzie w książce, czy to będzie właśnie typowa historia, która wydaje się nudna, a będzie ciekawa, czy wydaje się nudna i będzie nudna, także przekonam się. Dalej, słuchajcie, zanim cokolwiek powiem o treści, to pozachwycam się trochę nad tą książką, która jest przepiękna, jest w twardej oprawie. Tak już trochę zdradziłam, jak otwarłam, zaraz tu pokażę, co tam jest. Podoba mi się brzeg, tutaj okładka z przodu, z tyłu jest przepiękna, w środku też, właśnie na końcach niektórych i na każdym początku rozdziału są takie piękne właśnie zdobienia i też była, słuchajcie, pasująca zakładka do tej książki, tak wygląda z tyłu, więc ja jestem zakochana naprawdę. Także portret Doriana Graya, który będzie historią o Dorianie Grayu, czyli młodym mężczyźnie, który zapragnął się nie starzeć i spotyka na swojej drodze malarza, który maluje jego portret i zdradza Dorian życzenie temu malarzowi, że nie chce się starzeć i od tego momentu, kiedy jego portret zostanie namalowany, wszystkie jego złe uczynki w kierunku właśnie innych ludzi i tak dalej, jakieś błędy życiowe będą odzwierciedlane tym, że jego portret, czyli ten obraz będzie się starzeć. Jestem mega ciekawa tej książki i słyszałam naprawdę bardzo dobre opinie, więc tym bardziej myślę, że warto przeczytać. Dalej mam książkę, którą wzięłam właściwie tylko i wyłącznie dlatego, że bardzo dużo osób ją czytało na TikToku, The Inheritance Games, i tutaj mamy, właściwie nie wiem, czy mnie to zainteresuje, ale mamy tutaj właśnie bohaterkę, która nagle dostaje spadek od mężczyzny, którego kompletnie nie znała i właśnie będziemy mieć historię, bo Ten mężczyzna miał też inne wnuki, był starszym mężczyzną, które one liczyły na ten spadek i nagle dostaje go jakaś obca osoba, więc nie wiem, jestem ciekawa, bo wydaje mi się, że będzie to też dosyć kręta droga, tak jak w przypadku tego Półkróla. Dużo osób ją polecało, ale też widziałam kilka negatywnych opinii, także jestem ciekawa, jak mi się spodoba i czy w ogóle mi się spodoba. I ostatnie dwie pokazuję razem, bo wzięłam od razu pakiet. To jest Only Mostly Devastated i Perfect on Paper. Także tutaj, dobra, spróbuję to wyjąć. Także pierwszą zacznę od tej. Tutaj mamy historię dwóch chłopaków. Poznali się z tego tutaj, co tutaj jest napisane, w wakacje i bardzo jakby do siebie się przekonali, tak to nazwę. Ale po wakacjach właśnie się okazuje, że ten jeden chłopak nie jest już taki sam, jak idą właśnie do szkoły. Także wydaje mi się ogólnie z opisu, że to będzie bardzo podobna, w sensie na podobnej zasadzie młodzieżowa książka jak Lepiej niż w filmach, więc wydaje mi się, że też mi się będzie przyjemnie to czytać. No i ostatnia książka. Tutaj mamy główną bohaterkę, która prowadzi terapię anonimową w szkole, oczywiście tam za pieniądze, tutaj jest tak napisane dosłownie, oczywiście za opłatą. To mi się w ogóle bardzo skojarzyło z Otisem z Sex Education. Jeżeli oglądaliście, to on miał coś tam też na zasadzie jakiejś poradni czy coś takiego. Już nie pamiętam dokładnie, jak to było nazwane w serialu. No ale tak, ona tutaj ma właśnie, nasza bohaterka, słabość do swojej najlepszej przyjaciółki, ale ta przyjaciółka jest zakochana w kimś innym. Więc tutaj tak, no, przez to, że to jest pakiet, no to to jest ta sama autorka, więc podejrzewam, że będzie jakby też dosyć luźna historia. Takie, wiecie, problemy nastoletnie, ale myślę, że też fajnie przeczytać od czasu do czasu taką książkę bardziej luźną, żeby się, wiecie, właśnie odprężyć i tak bardziej odmóżdżyć. Że to już były wszystkie książki, które zamówiłam. Wydaje mi się, że i tak tej gadaniny o nich wyszło mi dosyć dużo i więcej niż chciałam, ale bywa. Oczywiście, jeżeli czytaliście te książki, to niektóre z nich, to możecie dać mi znać, co o nich sądzicie, czy Wam się podobało, jak je oceniacie i tak dalej, i tak dalej w komentarzach na dole. No a ja się z Wami żegnam i do zobaczenia.